Chcę Wam pokazać moją nalewkę wrotyczową. Do czego ją stosuję? Przede wszystkim do tego, żeby smarować nią y, miejsca, które mnie bolą, y, czyli moje stawy, mój kręgosłup, y, bez rozcieńczenia wtedy tego używam. Gdy mam inne dolegliwości, gdy chcę tego się napić, y, to rozcieńczam dziesięć mililitrów tej nalewki w wodzie i piję dwa trzy razy dziennie. A na co to piję? Na wzmocnienie mojego serca, na rozkurczenie mojego układu po-, pokarmowego. E, mogę to również rozcieńczone smarować na moją łuszczycę, ewentualnie na jakiś toczeń, na trądzik, wtedy rozcieńczamy. E, oczywiście każdy musi wypróbować, zobaczyć, jaka dawka będzie dla niego dobra. Również wypita ta nalewka rozcieńczona będzie dobra w regulacji miesiączek oraz w poprawie pracy naszego układu oddechowego i naszego serca. Bardzo wartościowe ziele. Wiele osób również wykorzystuje tę nalewkę do odrobaczania siebie, ale to już jest całkiem inna procedura i historia, ale również to ziele wrotycz jest do tego wykorzystywane. Kolor, jak widać, brązowy. Zapach jest taki mm, trochę taki chemiczny. Ja go tak odbieram. Tak jak się mówi, wrotycz ma odstraszać różnego rodzaju insekty, więc zapach jest taki naprawdę chemiczny, ja go tak identyfikuję. Dla mnie najlepsza właśnie przy bólach, przy bólach kręgosłupa, przy bólach stawów. Również na te inne dolegliwości polecam, ale wtedy rozcieńczoną, pamiętajcie.